Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Tu Elizabethiron i zapraszam was na kolejny odcinek z gry GTA 4. Niestety, dobrze wiecie, od weekendu męczę się z moim dyskiem. Znaczy, mam nadzieję, że już do dzisiaj jest jako w miarę tako ogarnięty.
You're going to have your license revoked. My friend, smoking in a bar is a crime, plain and simple.
Wait, you're joking, right? This is a joke. Yeah, you're playing a joke on me, right?
Hey, Mallory, tell Fatty his cousin is okay.
I can assure you, this is no joke.
He just walked in. Great girl.
Yeah? Stay away from her.
Of course. Now listen, you did good with the business the other day. But now one more peasant is trying to avoid paying.
Who?
Moskovsky jerk who owns the laundry in the Masterson Street. Thinks in this country business is done differently. Says he will call cops on us.
Okay. So?
Jerk needs to be taught a lesson. Give him a beating. Let him know might is right.
Hey! Stop that smoking back there!
Пошел ты!
Easy, buddy.
Go on, do what you gotta do. But remember, you see a cop, you don't know me.
I see anyone I don't know you.
Ho, ho! Алло, Влад говорит. Да, что ты хочешь? Быстрее, я очень занят.
No, naprawdę mam nadzieję, że ogarnęłam sobie całą sytuację z dyskiem. <laughs> Dobra, wezmę swój, powiedzmy swój. Chciałam wszystko cały dysk zresetować, sformatować. 3-terabajtowy. Gościu, kuźwa, przesuń się, bo cię potrącę. Przed wszystkimi danymi. Mam nadzieję, że zapisy gier jakoś udało mi się ogarnąć. Far Cry'a. Znaczy niby mam, niby skopiowałam te z Far Cry'a 4. Co tam jeszcze było? GTA 4. No mam nadzieję, że jakoś to tam jest gdzieś to tam w innych plikach. I coś tam jeszcze było? To grałam? A Mafia, ale Mafia to jest na pewno ten.
I have a message from Vlad.
Na Steamie jest, to jest ten.
Shit!
To automatycznie w chmurze pewnie są zapisy.
Stay away from me!
No i co ja temu... Taranuj właściciela sklepu, postukaj go. Oho, ho. Lampa może być na początek. <laughs> Więc no kurczę, no ale wiadomo, no dyski nie. Chociaż nigdy mi się tak nie zdarzyło wcześniej, żebym ja aż takie miała problemy.
Hey, go fuck, all right? Pull over your van!
Stój!
Shit, you're starting to piss me off!
Gościu, bo cię przetrącę. Więc no mam nadzieję, że mi się to już udało ogarnąć.
Stop your van already!
Wszystko jest tak, jak być powinno. No tylko to trochę mi zajmie, no bo muszę znowu ściągać gry, te co używałam. I tak dalej, i tak dalej. Trochę mi to zajmie. No jeszcze tego Maxa Payne'a obiecałam, ale to może w tym tygodniu ogarnę już.
Why have you not paid Vlad the money you owe him?
I'm going to. I have just been having the trouble getting it together. Vlad is impatient man.
You will be getting the money to him soon, or your wife shall be using your washing machines to get the blood out of your clothes. Do you understand? I do not ask twice for a favor.
I understand. I will get it to him. I thought this country was different.
<laughs> Drugi się zawsze spłaca. A kolejne zadanie od Vlada. Władysława. <laughs> What?
I spoke to the laundromat owner. He gets the message. He will pay you now.
I like your style. You can be an intimidating guy.
No uważaj.
It's a shame everybody knows what a stupid yokel you are when you open your mouth, huh? Come back to the bar soon.
Zawał miałeś przez moje trąbienie. Ja też dostaję. <laughs> Jak tak wszyscy na mnie trąbią. Ja wiem, że jeżdżę sobie jak chcę, no ale sorry. To wolny kraj. <laughs> Aliska może jeździć jak chce. O kurde, ale... Przepraszam. Ja. Weźcie się popnikajcie. Co to się robi? Nie wiem, jak to się robi. <clears throat> Może, znaczy no nie może, tylko na pewno jak ogarnę już ten dysk, to przejedziemy się na ten, na huśtawkę, polecimy, zobaczymy jak daleko. Bo raczej tego nie naprawili, nie wydaje mi się.
I have one of those.
Roman, nie teraz, ja robię zadanie z pierpa, pierpa.
Gracias. Enjoy this night.
Nie mam czasu, szkoda, że nie kręgle, człowieku. Nie.
No darts for me, cousin. I have other missiles to launch.
Innym razem.
Okay, man.
No i zaraz mi da łapkę w dół. Nie lubię cię.
So she sends me out to the store, and I'm walking around, and I finally go in there, and I
Запомни, если хочешь делать деньги, приходи и работай
Yeah,
said to
для меня.
okay.
the produce guy, where can I get some strawberries?
Ah, Yokel, there you are.
So he tells me all the way down, and I went in the
Okay.
Vlad.
dairy department. And then the guy comes around, and
Come on, let's go for a walk, okay?
No spacerek.
Okay, come on.
he says, guess what, buddy? And I said, I don't even like strawberries.
Where are we going?
To my car.
Why?
Because of your cousin owed me a lot of money, and until he pays me, you're fresh off the boat, Yokel ass is mine.
Excuse me.
What the fuck you mean, why?
Hey, you are a pretty relaxed guy, huh, Vlad?
Come on. Подвинься, старая ведьма. Come on, Yokel.
What's wrong with you?
<laughs>
You gonna jump me?
No, I had a late night last night. Spent it with Mikhail.
Great.
Yeah, wild. <laughs>
Yeah, I guess you're right.
So who the hell is Mikhail?
Mikhail's the man.
Wolisz facet.
My nose is bleeding. Is my nose bleeding?
To woli.
No, not yet.
Fuck this. Come on. Wait! I'm walking here. Let's go.
Jeszcze nie, ale będzie. <laughs>
Damn city, always trying to run you down, huh?
Hey, man, can I bum dollar?
Get a job, you deadbeat crackhead!
Hey, give me just a little change, man.
Man, where do these people get off? Like I'm gonna pay for their drug habits. Well, say something! You are so fucking laid back! Moron! Come on!
To twoje auto?
Want some? Good.
We walked all the way over here so you could snort coke?
No, listen. Ah, that's better. Huh? That's better. Man, Mikhail gets the good stuff. It's got some laxative in it, though. Gives you a stomach problem.
No przecież.
<laughs>
Nice detail.
No Boże.
Yeah, listen, where were we?
I don't know.
Oh, yeah. So, I need you to head up to Duke's and get a car for me. It's a silver blister, and it's parked in the projects by EIC subway station, okay?
Sure.
<laughs> Yeah.
You got keys?
Nie.
No, Yokel, I need you to take the car. Asshole owes Mikhail some money. Take his car instead, huh?
We gonna drive over there?
<laughs> What?
Are we gonna drive over there?
No. You're gonna take the train, buddy. You think I wanna be in a car with a peasant? Come on. I'm gonna go meet somebody. <laughs> Have a little
Tak się źle dla ciebie żyć.
Okay,
party. <laughs>
Spoiler.
fine. Have fun, dickhead.
Gra już jest stara, więc no chyba to nie spoilery są. Chyba że ktoś by tam nie grał nigdy. Roman, proszę cię, o gołębie? Czy nie? Co to jest? Nie, kij. No mam już. <laughs> Dziękuję.
Do always push women out of your way?
Nie popycham cię, kobieto, i odejdź, kurde!
Дайте пройти, идиоты!
To za babsztyl, no. Wiem, że jak jest do góry, to jest u góry, a jak jest na dole, to jest poniżej. Aha, kurde. Już grałam w inne GTA.
Слышь, не вздумай приволочь эту идиотку, которая мне в ботинки наплевала на прошлой неделе.
<laughs> Metro. No jedzie pociąg. <laughs> Z bliska. <laughs> Nie no, z daleka. Kacz pod pociąg! Idź, idź, bo się przewrócisz i ci się krzywda zrobi. Już mogę, puśćcie mnie, puśćcie mnie. Gdzie? O Boże. Rzadko używałam pociągu, więc... Szybkie na długich dystansach. No, powiedzmy... Nie będę przewijać póki co, niech pojedźmy sobie chociaż raz. Poglądajmy widoki. Ciekawe, czy mi <laughs> każą wysiąść. No raczej. Wyrzucam cię. Przez okno tym razem, bo są okna. Nie no, pojedziemy tam, gdzie mieliśmy i automatycznie. Ukradnij. No, no. No, no raczej ukradnij. Ja czy z dobrej strony schodzę. Dzień dobry. Gdzie jest to piękne autko, które mam przytulić? Gdzieś tu stoi. Dzień dobry, piękne autko. Będzie skasowane? Really? Ja już takie miałam. Halo.
This car belonged to Vlad.
No, it's mine. Who asked you?
It belongs to Vlad now.
Pa.
You should pay your debts.
Jimmy ain't being punked by a bitch like
Pa! <laughs> Jakieś takie brudne to auto.
I have your new car, Vlad. It's not pretty, though.
Brudne jest.
Real dirty.
Dirty. I can't sell a dirty car. I know your cousins like them dirty. Maybe your whole yokel family drives around in a dirty car, but it's not the way over here.
Chyba było, jest pralnia.
Fucking peasants don't do nothing right.
Hey, I could fuck this car up worse than a little dirt.
<laughs> Myjnia, Boże.
Relax, man. You should lose your age. There is a car Wash over on Saratoga Avenue. Just to take it over there and then to my lockup just off Mohawk. Did they give the car up easy?
It was easy. I didn't even have to hurt the guy.
Good. Dead guys can't pay interest. You're learning.
Myjnia! <laughs> Susznia, pralnia, jasne. Pralnia dla samochodów, o co chodzi. Jedziemy się razem z autem. <laughs> Raczej auto idzie, ty nie musisz. Tak tego nie było. Myjni nie było w poprzednich częściach. Któż to wie po co, na co, to komu. Chyba z tej strony się wjeżdża, czy z drugiej? Chyba z drugiej. Panie, weź pan idź, bo pan cię myje. Idę auto umyć, spokój. Szuru, buru, szuru, buru. Mydełko faca. Klimaty, ale też mycie. <laughs> I już czyściutkie, piękne autko gotowe do jazdy, znaczy do zepsucia <laughs> po drodze. Nie no, raczej nie zepsuję. Umyty! Jej! Ciekawe, czy z krwi można też umyć, nie wiem. Nie próbowałam nigdy. Jakoś tak szczególnie. Panie policjancie, idź pan do mini, bo jest pan brudny. Ha, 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 ha. No, piękne, czyste, umyte autko. Niestuknięte jeszcze. <laughs> Boże. Really tam kwiatki. <laughs> Nie ma. Trawę tam podlewa. Jedźcie! Jedźcie, jedźcie.
Be a little bit more late, I'd really appreciate it.
Jak cię wcisnę, w nosie was mam. <laughs> Jak się pchają. Jak ja. Co? Auta nie widzę. Jezus Maria, tyle aut jeździ po ulicy, a ona zachowuje się, jakby dopiero co tak z kapsułki wyszła, jasne. Z jakiej.
Kurde, bo bym stukła auto nowe, nowe, piękne, urocze, spadaj. <laughs> Ale ja prowadzę, a nie chodzę. Ty... Ludzie są ślepi. Co się dzieje? Naprawdę, jakbym, kurde, okradała jakimś biednych ludzi, tak kobieta krzyczała. Krzyczała. No, prędzej. No, tylko grzecznie. Jezus Maryja, naprawdę! O, nie, nie, nie. <laughs> Stuknięte. A może nie. Nie jest źle. What the F? Jakiego uciekiniera? Nie jestem. Jest, masz auto. Się nie stuknęło po drodze. Chyba. Ale co, po co mam? Do kogo mam?
I put the car in your locker.
You're not as stupid as you look, yokel. Come back to see me at the bar soon.
No, policja i motor, dajcie mi, ja chcę motora, ale policja się zaraz do... Anzoli do mnie. Ale lubię te motorki. Bla, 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 bla. To też fajne było to. Tylko czekam, aż policja się ode mnie odklei. Znaczy... Pojedzie sobie. No jedź, zielone jest, kurde. <laughs> To był błąd. <laughs>
Please exit the vehicle and place your hands on the roof.
Tak, I get him. Jasne, powodzenia. A. Nie, przepraszam człowieków. Nie, nie widziała. <laughs> Będziemy tak stać. Będziemy tak do jutra stać, co? Nie ma, spadajcie! Spadajcie! Spadajcie. Ty, Pączek, bo cię przejadę. No zaraz ich zgubię. Szybciej właśnie bym ich już dawno zgubiła, niż kurczę ten się bawiła z nimi. O, jakie piękne autko. Nie trąb na mnie. O, szybciej bym już bym przy misji była pewnie.
Terroryst. Tak, pewnie tak. Moją jazdą to można mnie terrorystką nazwać. Bo jeżdżę jak pirat. Iwan nie taki groźny. <laughs> A może
Hey, how you doing?
Hey, Mickey.
What do you have?
Glass of water.
Glass of water.
Bang, bang, you are dead. Wake up, you moron.
You got me.
Come over here. Sit down. You remember Ivan?
No.
Guy you saw me talking to. This guy. This guy.
Oh, yes. You guys had a little kiss.
<laughs> Buziaczek.
Very funny. What would you say if I told you he was going to rob your cousin?
I'd say, what problem has he got with my cousin?
Hold on. Hey, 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 gorgeous. No, I can't talk right now. What are you wearing? No, I mean underneath it. Great. Listen, I'll call you back, huh? Sorry.
Nigdy bym nie powiedziała takiemu facetowi,
Who was that?
Never you mind.
Was it Ivan?
co mam
Ooh, that's funny.
pod koszulką, <laughs> pod czymkolwiek.
You know, for a dumb yokel, you're a very funny guy. <laughs>
Yes, and for an annoying dick, you're really an annoying dick.
Well, it's a real shame then that I'm the guy with the powerful friends, and you're the little punk whose only friends is some fat weasel who drives a fucking cab!
So, why is Ivan going to rob my cousin?
Because I want you to kill him.
What?
He's angry at Mikhail, Mr. Faustin. Offended him. He thinks he's stealing some paperwork from her mom. You catch him and kill him. Then we say it was just a robbery that failed.
And what if I say I don't want to be your hitman?
<laughs> That Mr. Faustin will be very angry with you and your cousin.
Okay.
I knew we would understand each other once I put it in this simple way. Now, go wait for him by the car depot. Hey, gorgeous. Yeah, where were we? Okay, now listen. Let's talk about tonight.
Nie będzie żadnego dzisiejszego wieczoru. Spadaj, spoczyńcu. <laughs> Ha, ha, ha. Nie trąb... Czy jest <laughs> opcja wyłączenia nietrąbienia ludzi na mnie? Tak specjalne ustawienia wprowadzą 100 lat później. <laughs> Iwan, lecisz! O, nie w tą stronę. Myślałam, że pojedziesz na dół. Przepraszam.
All right, Ivan, let's do this.
Miałam to białe wziąć pewnie. Iwan!
Ja nie umiem hamulców. No wiedziałam, że zaraz mi...
Shit, you are starting to annoy me.
Iwan, stój! Iwan, ja nie Przepraszam.
Next time, stay out of my way.
Ale beznadziejne auto sobie wzięłam. <laughs> Iwan, stój. Iwan. Iwan. Iwan i delfin. <laughs> I...
Slippery bastard!
Chodź tu, Iwan. I gdzieś ty... Pięknie ty prowadzisz to auto, po prostu mistrzostwo. Wow, mogłam to białe wziąć. Mogłam to białe wziąć. Ale i tak to jest tutaj ten...
Shit out!
Rusztowaniu. To będzie go gonić. Chyba nie wiem.
Stay the fuck away from me! I was set up!
Ej, przesuńcie się.
I thought everyone in this country was fat and slow. You trying to rob my cousin?
Vlad's a bum! He set me up!
No chyba tak, wydaje mi się, że tak.
Vlad don't like you no more, man.
There's nothing in this town! Don't do this for him!
Don't do it!
You're fast one, aren't you?
No, szybki. Każdy by był szybki. A nie, muszę po drabinie. No.
Shit, shit, shit!
Shit, shit. Jakie pościgi.
You've run out of roof, dickhead.
No, on się poślizgnie i jest opcja, że możemy go uratować lub po prostu stegować. Ale chyba ten Iwan nic tam złego.
Please! Vlad told you to kill me, right?
Get up.
On chyba nie był jakiś tam odpowiedzialny za to. Chyba coś.
Once you're dead, you can't be all bad. Stay out of Hove Beach.
Thank you! You won't regret this, man. I am out of here! Wanted to live anyway, get away from all these people from back home, get into the real America. You're never gonna see me around here again.
Pa!
I owe you my life, man. You're a good man. You're a good man. Thank you.
Thank you, thank you!
Thank you, thank you. To miałem jakiś wpływ? Nie mam pojęcia. Kto to wie? Wszyscy, tylko nie ja, bo nie pamiętam.
You won't be seeing your boyfriend Ivan no more.
<laughs>
Oh, are you going to miss him?
No, I'm not.
Aha.
I'm getting enough pussy at the moment. I tell you, it's so much better if women already have a man, because you don't have to deal with all this shit all day. Take Mallory, for example.
Fuck you! You say this to my face and I will break you!
No i wiecie co, skończymy sobie ten odcinek w następnym odcinku. Ja już mam nadzieję, że będę ogarnięta z dyskiem oczywiście. I że wszystko będzie ok, że spokojnie już będę mogła siąść. Odbuduję sobie. Fajnie by było. No i zobaczymy. Jak to. Mam taką cichą nadzieję, naprawdę. Dobrze, no nic. Dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi. Gdzieś tam na jakichś fajnych stronkach było bardzo miło i bardzo mi to pomogło. No a my jutro słyszymy się w kolejnym odcinku z gry GTA 4. Dzięki. Cześć.